Unia Tarnów, Stelmet Falubaz Zielona Góra, pierwszy pojedynek półfinałowy za nami. Jeszcze przed spotkaniem udało nam się porozmawiać z Kacprem Gomólskim, który zapewniał, że mobilizacja w drużynie jest ogromna.
Myślę, że będzie to ciężki mecz, jak każdy inny. To już jest półfinał, więc tak można powiedzieć, że wszystko zaczyna się od nowa i trzeba walczyć na całego przez 15 biegów, nie można puścić się centymetra toru i trzeba dać radę.
To ostatnie nieco szczęśliwe spotkanie tutaj, które zapewniło wam zresztą awans do playoffów, bardziej was zmobilizowało. Uwierzyliście, że jest szansa na to, żeby powalczyć tak jak w zeszłym roku?
To jest już inny, że tak powiem, mecz, bo to są już playoffy, to tutaj nie ma już czasu i chwili zawahania, już trzeba dać z siebie maksa. Myślę, że ten mecz z Toruniem mógł być troszkę lepszy w naszym wykonaniu, ale to już jest historia. Teraz, tak jak mówię, są playoffy, jest nowy mecz, wszystko zaczyna się od zera i trzeba dać z siebie wszystko.
Od początku walka na torze była zacięta, obydwie drużyny jechały praktycznie łeb w łeb. Po czwartym biegu było 13-11 dla naszych. W piątym doszło do upadku Jarosława Hampela. Na szczęście zawodnikowi Stelmetu Falubaz Zielona Góra nic się nie stało. Kolejny upadek w szóstym biegu zanotowali Piotr Protasiewicz i Janusz Kołodziej. W następnych gonitwach przewaga Jaskółek powoli rosła aż do 11 punktów po 11 biegu. Po wygranej 4-2 w 13 biegu na tablicy zanotowano wynik 44-34 i wydawało się, że biegi nominowane tylko powiększą przewagę gospodarzy. Niestety stało się odwrotnie, 5-1 przegraliśmy bieg 14, a po wykluczeniu Janusza Kołodzieja w ostatniej gonitwie po dotknięciu taśmy ostateczny rezultat to 47-43 dla Unii Tarnów. I choć to ciągle wygrana, to o zapasie punktowym przed rewanżem praktycznie nie ma co mówić.
To było pewne, że taki wynik, który był w rundzie zasadniczej, to był wypadek przy pracy.
No cóż mogę powiedzieć?
Nasz.
No troszkę dzisiaj sobie sami pomagaliśmy, to znaczy pomagaliśmy, żeby nie zdobywać punktów, no bo no wiadomo, są duże nerwy, są półfinały, trzy taśmy też swoje zrobiły, no bo Janusz dzisiaj był bardzo szybki, no dwa razy nie wystartował, bo dotknął taśmę. Tor był też troszeczkę inny niż zwykle, ale to deszcz to robił, dlatego że padało w nocy i właściwie do godziny czwartej, pół do piątej to jeszcze mżyło, także było, ale to nie jest dla nas żadne wytłumaczenie.
Najlepiej dla Unii pojechał Maciej Janowski, Janusz Kołodziej, choć gdyby nie dwie taśmy Janusza, to byłaby szansa na komplet.
Nerwy zrobiły swoje, później tam w pierwszym razem jak wjechałem taśmę, zerwała mi się regulacja w sprzęgle i to sprzęgło miałem źle wyregulowane i po prostu trzymając gaz miałem coraz mniej sprzęgła, coraz mniej i wystarczyło minimalnie popuścić i wjechałem w tą taśmę w moim ostatnim biegu. No kurczę, kątem oka widziałem Piotrka i jakoś Piotrek się ruszył. Moja głowa mówiła jeszcze nie jedź, ale ręka sama zareagowała i akurat koło tak skleiło, że wjechałem. Także ręka nie słuchała i <laughs> się stało, co się stało. No nic.
Optymistą przed rewanżowym pojedynkiem w Zielonej Górze jest Maciej Janowski.
Oczywiście nie ma co teraz dzisiaj tutaj dramatyzować, że to są tylko 4 punkty. Oczywiście pojedziemy do Zielonej Góry i nie będziemy składać broni, będziemy chcieli oczywiście walczyć dalej o ten finał. I cóż, no wynik dalej jest sprawą otwartą. Wiadomo, 4 punkty jest to niewiele, ale wydaje mi się, że mamy ambitną drużynę, którą stać na walkę w Zielonej Górze i mam nadzieję, że tak też się stanie.
Ale w rewanżu nie będzie łatwo. W rundzie zasadniczej Stelmet Falubaz pokonał Unię Tarnów u siebie aż 18 punktami, a jedynym zespołem, który wygrał w Zielonej Górze, był Unibax Toruń. Rewanżowy pojedynek już w niedzielę o godzinie 18:45 na torze rywala. Julita Majewska, Tarwizja.